Whispers in my mind are slowly drifting by.
Ciekaw jestem, czy ten będzie hitem.
Guten Tag!
Guten Tag, dzisiaj będzie zagranicznie i pomidorowo.
Niemieckie pomidory wjechały na nasze podziemne salony.
Ukłony dla Adama, który przygotował nam taki zestaw.
Także Adam, pozdrawiamy Ciebie i ziomeczków. Damian, Dankeschön.
Dankeschön!
Trochę keczupów, jest trochę sosów do wurstów potocznych, jest, wiem, że jakiś niby ketchup sos do hamburgerów.
Tak.
Przygoda, duża niewiadoma, ponieważ dwie firmy, jakie kojarzę z tych, które tutaj przyszły, to jest firma Develey, dostępna w Polsce, i firma Kraft, która robi, z tego co wiem, serki.
No tak, to znana. Przedstawmy naszych uczestników, bo jest ich aż 15.
Przedstawmy, zacznij. 15. Ja mam teraz tutaj pod ręką ketchup Stay Cool.
To dla tych takich wyluzowanych.
Tutaj z tyłu nie będę wchodził w szczegóły, ale jest po niemiecku, jest jednorożec, są emotki, jest tęcza.
I tak jest po niemiecku. Chyba dla dzieci jest.
To chyba jest dla dzieci albo dla młodych ludzi.
Dzisiaj nie będzie blind testów, będziemy sobie sami lać.
Kurcz. O, <laughs> taki bym powiedział.
Uuu, taki dziwny kolor.
Daj mi ketchup. Ja wiem, że na przykład są takie opcje skrawania wodą albo krojenia wodą i tym ketchupem można to robić.
Zapytacie, jakimi kiełbaskami się dzisiaj raczymy? Są to kiełbaski JBB śniadaniowe, bardzo dobre, polecam.
Właśnie. O kurwa.
Marny. Jak to dla dzieci ma być, to te dzieci będą płakać.
Pachnie to jak ketchup, ale to jest samocet.
Strasznie, tu w ogóle cukru nie ma. No niby jest 10 gramów, ale...
Nie.
Nie, fajne zapięcie, fajna butelka, ale na tym się kończy. Do piekła. Następny to będzie Bautzner Tomaten Ketchup. Tomatic Frühstück. Jest napisane, że do frytek będzie dobry. Ładna butelka, biało-czerwona. Zobaczymy, czy jest tak zwany akondon.
Ale tamto to ścierwo straszne.
Uuu, tamto to było badziewie. Pachnie naprawdę nieźle. Konsystencja ciekawa. Łagodny, mocno pomidorowy.
Ale to nie jest historia na film.
Historia na pewno nie, ale lepszy od poprzedniego.
Dla mnie lipa.
Nie, ja bym go tak bardzo nie jechał. Ile on ma tutaj pomidorów? Oczywiście nie piszą, ile ma tych pomidorów.
Ładne pudełko, takie polskie, ale
Jest napisane, że do frytek. Być może jakby frytki były posolone, to może tak, bo on jest bardziej taki, tutaj ten cukier był bardziej wyczuwalny.
to może tak. Block House. Four Blocks. Polecam serial niemiecki.
To jest dla tych, co mieszkają w blokach.
Original Block House. Restaurant. O, to z jakiejś restauracji w takim razie.
No i tradycyjne otwieranie bez udziwnień. Jest gęsty. O, jest taki bardziej troszkę jak koncentrat nawet bym powiedział.
Tak.
Pachnie bardzo, bardzo ładnie. Sympatycznie.
Butelka krzepki Radek. Gęsty.
Mhm.
No.
Dobry ketchup, naprawdę. Aksamitny, mocno pomidorowy.
Ale też umówmy się, póki co jakoś tam mocno bym go na podium nie wrzucał.
Ale dobry, dobry. Na pewno na plus.
Dobry, dobry. Oho, ho, hot chili ketchup. Werder.
Werder?
Tak.
Może Werder Brema.
Chili habanero.
No słuchaj, jeżeli to może go damy na...
To może damy go na później, żeby nas nie zabiło.
Tak, damy go na później. Ja dam kolejny, który jest Tomaten Ketchup Hot z To jest chyba Kaufland.
Też mi się tak wydaje, że to jest Kaufland.
To jest znak Kauflandu, ale nie jest napisane Kaufland, tylko Classic.
Tak.
Być może Kaufland w Niemczech się nazywa Classic.
Jaja, naturlisz.
Jeżeli mieszkacie w Niemczech, napiszcie nam to w komentarzu. Jest tak zwany akondon.
Kolor taki.
Nawet nie najgorzej pachnie. Otwierałka z tak zwanym... Jak to się nazywa? Jak to się nazywa?
Dozownik.
Z takim dozownikiem, żeby się nie rozlewało. O, właśnie. <laughs>
Pachnie dobrze.
Mhm. O, pryknął. <laughs>
Taki jakby lekko curry trochę.
Mhm. O, ale jest ostry. Ostry i ma smak. To nie jest tak, że tylko jest ostrość, ostrość, ostrość i cała nic.
Tak. Najlepsza do tej pory. Bardzo dobry. To prawda, ostrawy, ostrawy.
Jest mega ostry. <clears throat> Trafiłem na grudkę.
Tak, nie weszło?
Nie. Oj, aj, aj, aj.
Dajemy go na dobrą stronę mocy. Kolejny ketchup firmy Hela.
Ja pozdrawiam lody babci Heli. Jak ktoś będzie w Józefowie, to niech zje.
Tomaten ketchup, Frichtig.
Uuu, podwójnie łamany.
Uuu.
Uuu, taki barbecue bardziej chyba. Jest jakaś nutka wędzenia.
Są jakieś przyprawy na pewno tutaj.
Mhm.
Ale gęsty jest, to mi się podoba. Z warzywami jakimiś.
To jest bardziej jakiś taki sosik, wydaje mi się właśnie do kiełbasek.
Z selerem. Za bardzo czuć warzywa niż pomidory.
Nie jest mój smak, przepraszam.
Jako sos jakiś. Może tak, ale jako...
Pokaż, co on tu może mieć w ogóle.
Nie wiem.
Czy nie można, nie mogli po angielsku czegoś napisać tu? Do Fleisch, Fish and Prompts i burgers i hot dogs. Na pewno nie na tamtą bardzo dobrą stronę.
Nie wiem, środek, tak?
Środek, ale to już nawet ten był chyba lepszy. O, fu.
I tę firmę znam.
Pokaż.
Kraft. Kraft, oni robią serki. Takie topione chyba.
Mi się też ten Kraft nie kojarzył przypadkiem z jakimiś takimi rzeczami do pieczenia? Jakieś takie proszki do pieczenia?
Nie wiem.
Nie wiem.
Możliwe. No, tak pachnie.
Pachnie nieźle. Uuu, fajnie wylatuje, nawet pryka trochę przy wyjściu. <laughs> Konsystencja też fajna.
Klakson.
Taki z tańszych niestety.
Czy jest taki jak Samity? Naprawdę to jest takie ekskluzywne, ale
Smakowo nie. Jest octowy i kwaśny, no.
za bardzo octowy. Kolejny, od Tomiego.
Jakaś taki mały, filigranowy. To jest taki, że możesz do kieszeni schować.
Tak.
Ale to Tommy Hilfiger czy jakiś inny?
Nie, po prostu Tomi.
Tommy.
Tomi Kucharz, ketchup, 18% tomaten.
Tomek. Tomaten. 80%, bo 20% po prostu to chemia. <laughs> 230 ml.
Kieszonkowy. Pachnie mielonką.
Paliłeś papierosa, bo poczułem...
Nie no, pachnie paprykarzem szczecińskim.
No trochę tak. Znasz jakiegoś Tomka?
Mhm.
Mało, mało słodki. Cukru jest mało.
Oni tam mają zupełnie inne keczupy.
On jest jakościowo niezły. Tylko smakowo, no nie no.
Jest chujowy. Nie no, do piekła.
Jakość dobra, tylko smaku nie ma.
Firma Develey. Wiadomo, dostawca sosów, keczupów, musztard.
Tylko uważaj, bo on nie ma chyba tego takiego wypróżniacza i może prykać.
No.
Panie Develey. Podobny jak u nas ten Develey chyba.
Dobry. Słodki jest.
Jest słodki, no. Jest taki bardziej europejski, bardziej polski, bo te wszystkie niemieckie takie były bardzo kwaśne. Myślę, że też dzieciom będzie smakował.
Born 1820 roku.
Wtedy jeszcze nawet nie było butelek, a oni już robili ketchup.
Brettelstick do steków.
Czyli do steków może być dobre. No i też nie ma tego trudnego otwierania, jest to łatwe.
Uuu, też taki ziołowy i warzywny.
Uuu, ale tu jest bardzo intensywny ten zapach.
Ta.
200 lat już robią ten ketchup. Ciekawy smak. Zupełnie nie ketchupowy.
Tu kurwa selera jakiegoś jest najebane.
To też nie jest mój smak, ale na pewno znajdą się wielbiciele takich kwaśnych jabłek. Trochę gorzki.
Tak.
Nie ma takiego czegoś w Polsce. Ja nigdy takiego czegoś nie jadłem. To nawet bym powiedział, że to nawet nie jest czysty ketchup. To jest taki bardziej sos na grilla.
Tak, na grilla jakiś taki warzywny, do wurstów może różnego rodzaju.
Jest po niemiecku napisane, ale receptura jest duńska. Nach Dänische Rezept 1947, czyli już po wojnie zaczęli robić. PW, czyli dla Piotra Wąsowskiego.
Burger ketchup.
Burger ketchup. Zobaczymy, czy rzeczywiście będzie pasował do burgerów.
No i taki kolor, bym powiedział.
Nie jest taki, bardziej pomarańczowy niż czerwony.
Uuu, ale on dziwnie jakoś pachnie. Ale się pan zdziwi.
Tutaj nie mam, czy to jakieś miodu, nie ma musztardy, tu nie ma?
Musztarda miodowa z ketchupem to jest. Ale on nie jest taki aksamitny, jest taki bardziej...
Grudki tu są w tym.
Tu są takie grudki, ale jest dobry.
Jest niezły.
Verfejment. Chuj wie, co to znaczy.
Czyli sfermentowany.
Być może kojarzycie, jest taka musztarda bawarska Develeya. I to jest skrzyżowanie tej musztardy z jakimś takim keczupem.
Na przykład to by się komponowało fajnie chyba z papryczkami jalapeno.
Oj tak.
Do burgera pasuje.
Do burgera tak.
Widziałem ten ketchup już w internetach. Nigdy go nie smakowałem. Zawsze byłem ciekaw, jak on smakuje. Wiele osób go chwaliło. Jest to Gewürzt Ketchup Curry. Jest to z curry i czuć to curry. 800 ml w tym jest.
Uuu.
Tego curry tak bardzo nie czuć.
Jest cynamon.
Jest to słodkie.
Nie wiem, czy nie za słodkie.
Jest to hit.
Aż sobie jeszcze dołożę, bo naprawdę jest to warte uwagi. To chyba na razie numer 1 póki co.
Do karkówki.
Do karkóweczki wzór. Grillowy bym powiedział.
Grillowy. Ale hit.
Pokaż wodę. Faktycznie, jest ostrawy. Przepraszam, cofam, cofam, jest ostrawy, jest.
Jest. Jest. No mówię, że jest.
Skrzydełka, kurczaczek, wzór.
Bardzo dobre.
To jest absolutny...
Będziecie w Niemczech, to musicie go kupić. Lecimy da.
Uuu, ten jaki czerwony.
Jutro! <laughs> Jutro będzie futro.
Tak się nazywa?
Jutro.
A, jutro.
Jutro. Jutro. Tomaten ketchup chili jalapeno.
Uuu, będzie piekło.
Jutro.
Jutro.
Jutro. Ciężko się coś otwiera. O Jezu. Czekaj, bo w oko dostałem.
Piecze?
No, jest ostry. Daj ten ręcznik.
No to jest ustami, a nie okiem.
Daj ręcznik, muszę wytrzeć. Już widzę te nagłówki. Testował keczupy. Oślep.
Stracił oko. Kolor mi się podoba. Kolor naprawdę robi wrażenie. Nie.
Tam powinno być napisane uwaga przy otwieraniu.
No ale już tutaj jak się wyjmie z tego pojemnika, to już nie jest taki czerwony. Bo to jest czerwone, w chuja walą.
Tak.
Jak to Niemcy.
Gdzie ta jalapeno?
Nie no, jest.
Jest, uuu.
Ostry i mało keczupowy bym powiedział.
Ostrość jest na pierwszym, drugim, trzecim planie.
Ale jest słodkawe. No, ostry jest faktycznie. Trochę może nie podobać mi się to, że ta papryka za bardzo przebija. Ale jest dobry.
Nie dla dzieci i nie jemy tą wielką łyżką, tylko delikatnie dozujemy, bo...
Bardzo ostry. Masz coś tam jeszcze?
Mam. Felix! Tomaten ketchup aus stevia, czyli stevia to jest taki zamiennik cukru.
Felix to jest ten od orzeszków?
Tak. The number 1 in Österreich. Numer 1 w Austrii. Felix. Pachnie jak 14 pozostałych.
Gęściutki chyba, co?
O. Pachnie nieźle.
Kwaśnak skurwysyn.
Kwaśny bardzo, no. Nie, nie mój smak, przepraszam.
Za kwaśny.
Nie wiem, ten zamiennik cukru chyba jakoś tak nie...
Nie spełnia swojej roli. W ostateczności do jakichś frytek, które gdzieś tam się godzinę kręciły w oleju. Pikantny ketchup Altenburger.
Czyli do burgerów.
Original. Czyli pikantny. Mają Facebooka. Dostali laurę klientów niemieckich. No, pachnie pomidorowo. Myślę, że to może być dobre.
Oczywiście jest taki grillowy. Czy on jest taki ostry? Nie jest taki ostry.
Nie. Jakbym miał go porównać do polskich keczupów, to najbliżej mu tak, powiedzmy sobie, chociaż to też jest kawałek, słodka Ania.
Słodka Ania. Tak.
Na pewno jest pomidorowy.
Mhm.
Co do pikantności,
Nie, nie jest pikantny. Z łagodnych keczupów trzeba powiedzieć, że jest ok.
ale to na dobrą stronę go chyba damy.
Tak, dajemy go na dobrą.
No i mamy tutaj z Werderu mit Chili Habanero, Hot Chili Ketchup. Piszą, że to nie są żarty. Tu jeszcze są jakieś inne smaki tych keczupów.
Może nam troszkę, <laughs> że tak powiem, ryje wygiąć.
Gęściutki.
Bardzo gęsty, fajny. Fajnie się go wydobywa z tej butelki.
Ostatni na polu bitwy.
Początek niby łagodny, niby słodki, ale czuć te papryczki, są tam. Ła.
No są, ale powiem ci, nie wiem, czy ten tutaj, który był z tym jalapeno nie był pikantniejszy.
Był na pewno, ale ten jest fajny, bo jest połączenie słodyczy z tą ostrością.
Bardzo dobry.
To chyba na jeden z najlepszych.
Ja bym mu dał chyba w naszym tutaj tym rankingu bardzo wysoko.
Bardzo wysoko. Nawet lepszy chyba od tego curry.
Nie przesadzajmy.
Uuu!
Ostry jest, ostry, ale to jest hit.
Bardzo dobry. Wybierzmy medalistów, bo wybraliśmy całą masę tych pozytywnych.
To podium i to nawet nie wiem, tutaj drugie miejsce chyba zdecydowanie, zdecydowanie to będzie on.
Chyba drugie miejsce.
Curry to jest bez wątpienia jedyneczka.
Tylko to nie jest ketchup, żeby każdy wiedział.
No i numer 3. No i tutaj z numerem 3 chyba będę miał...
Chyba ten najostrzejszy, powiem ci. Tylko że on jest naprawdę ostry.
Ten chyba był dobry. Ten z tą musztardą.
Tak. Tak, ten możemy dać na trzecie miejsce. To nie są klasyczne wszystko keczupy. One mają w sobie coś wyjątkowego.
Tak.
Ten ma wyjątkowe połączenie słodkości z ostrością. Ten jest mega dobry do wszelkiego typu.
To jest wzór. Wzór.
I ten duński połączenie musztardy miodowej i keczupu, idealny do burgerów. Myślę, że nie tylko do burgerów.
Tak. Towarzystwo bardzo sympatyczne. No ilu tam graczy jest poza podium? 6. Bardzo, bardzo ostry jest.
Nam smakowało. Bardzo, ja cały czas jeszcze go czuję.
Tak, ja też, ale tak pozytywnie go czuję.
Wielkie ukłony dla Adama, który nam to przysłał, i dla Damiana, który to kolekcjonował i wysłał najpierw do Adama, który nam to przesłał.
Te keczupy różnią się od tego, niby tak niedaleko jest do Niemiec, ale te keczupy są...
Inny wzór tam jest.
Tam jest inny wzór, nie wiem, czy te pomidory jakoś inaczej rosną, czy coś, ale są...
Tam bardziej jest kwasowość jest wyżej jak gdyby w tym rankingu niż u nas. No. Znaczy ja jakbym dzisiaj miał, jakby leżał przede mną jakiś inwestor, sponsor i powiedział, słuchaj, musisz wypić taki cały ketchup, ja bym go wypił, ale później musiałbym umrzeć. Trzymajcie się, uczcie się języków i oglądajcie nasze kolejne ulane testy. Cześć!